Cześć, witajcie. Dzisiaj klub Mostowa cztery w Gorzowie, otwarcie dwudziestego pierwszego września, rockowe pożegnanie lata. Trzy zespoły na scenie, czyli Pechota, R W A oraz zespół Podróbka, którą, z którą mamy przyjemność dzisiaj sobie porozmawiać. Cześć panowie.
Cześć. Cześć.
Jesteście zestresowani?
Ale czym?
Jak zwykle.
Chyba rozmową z tobą.
No właśnie, o to pytam. Bo ja mam to do siebie, że nie wiem, jakie pytania będę zadawał. A czy wy znacie już odpowiedzi na te pytania?
E, tak, na szczęście rozmawialiśmy o tym wcześniej przez telefon.
Słuchajcie, e, panowie chcieliby się pochwalić e, dwoma rzeczami. Kredytami i pisiorami. Co, jak tam z tymi kredytami? Co jest dłuższe? Co jest większe?
E, nasze kredyty są wprost proporcjonalne do naszych pisiorów.
Okej. A na ile lat macie te kredyty?
Ja mam najwięcej.
Każdy się chwali, a później... A. Słuchajcie, dobra, teraz po, po coś bardziej poważnego. E, macie lat po osiemnaście.
Plus W A T.
Plus V A T.
Nie no, razem już stówkę razem przekroczyliśmy i to już tak z nakładem.
Stówkę razem. Słuchajcie, ja myśląc o, o pytaniach mimo wszystko jednak, jakie wam zadam jako pierwsze i takie główne i najmądrzejsze, jakie mi się udało wymyśleć, e, czy, yy, znaczy, czy wam się chce, to widzę, że wam się chce, ale jak to jest? Macie swoją robotę, po robocie przychodzicie na próbę, co powoduje, że jeszcze macie ochotę walczyć z zegarami, mikrofonami i gitarami?
Wiesz co, ja bym to, ja bym to tak troszeczkę przestawił o sto osiemdziesiąt stopni. Mhm. Czy nam się chce robić wszystko inne poza graniem? Chcę. Chcę.
I ciągle wam to sprawia przyjemność.
Cały czas nam to robi radochę, ale ta radocha jest odzwierciedleniem tego, co dostajemy od publiki. Mamy już parę osób, które nas słuchają, które nas lubią. Kozak prowadzi naszą stronę na Facebooku, nasz, nasz fanpage, tak to się nazywa. Mamy tam już chyba z sześciu znajomych i powiem ci, że warto.
Dziewczyny, żony, kochanki.
Tam był Albert Einstein też.
Myślę, że faceci też są. Ale warto jest y, robić to, bo jest interakcja, zajebista interakcja z publiką. No i co nas nakręca?
Gdy spotykam się z kumplami, o motorach wciąż gadamy. Piwo leje się litrami, nie ma smutnych między nami. A powieściom nie ma końca, a o staruchach i Japońcach. Każdy jeździ na czym chce, wszyscy dogadują się. Słońce dawno poszło spać, nam wódeczkę przyszło lać. Tamten tańczy już na stole, a ten klęczy przy sokole. Już wydechy naparzają tych, co dużo koni mają. I już kopią się zaprzęgi, głośno ryczy chadek tęgi.
Słuchajcie, mówicie o muzyce, tak? A jakby gracie na scenie, gra się na próbach, tworzy się piosenki, a tak naprawdę chyba jednym z takim elementem tego wszystkiego, co się robi, jest płyta, tak? Taka płyta długogrająca, która jest, nie wiem, do kupienia w sklepie, przez internet, czy też na koncertach. Kiedy podróbka e, doczeka się takiego krążka?
Wiesz co, mamy jeden problem, nam się trudno dogadać. My do dzisiaj nie omówiliśmy jeszcze Myszkowa. E, zaczęliśmy pracę nad epką, e, na razie własnymi garażowymi siłami. Idzie nam to średnio, ale planujemy tej zimy, planujemy coś już wypuścić takiego, żeby już tak można było pochwalić się czymś poważniej.
Urodzić. Powiedzcie, być może jest tak, e, że ludzie was, nie wiem, nie znają, tak? Podróbka, bo wiecie, mamy okiem kamery naszej, e, naszego portalu muzycznego docieramy do całego świata, bo to internet ma taką siłę, nie? Gdybyście chcieli zareklamować swoją muzykę, na przykład, nie wiem, e, w Nowej Zelandii, jakbyście porównali to, co gracie, do czegoś, co oni na przykład znają?
Mi się wydaje, przepraszam, jeśli mogę ja powiedzieć, wszystko jest napisane na naszym plastronie.
Proszę do kamery, do kamery, do kamery. sto procent rock, podróbka band.
Nic więcej nie trzeba mówić, tak?
Znaczy nie, bo u nas jeszcze w kapeli specjalistą od Nowej Zelandii jest Kozak, więc może niech, niech Kozak powie.
Tylko że ja nie umiem po nowozelandzku, to nic. Chodzi o to, żeby po prostu grać to, co lubimy najbardziej. Tyle.
Bo nam się podobają utwory, które już raz słyszeliśmy.
No to tak, to... to...
I od tego wyszliśmy, a potem cała reszta była już naturalną konsekwencją tego, że ktoś chwycił za gitarę, ktoś chwycił za mikrofon, a Tolek ma schizy i czasami urodzi jakiś tekst.
Mhm.
Tak, to już.
As I was going over the Cork and Kerry Mountain, I saw a Captain Sparrow and his money will contain. I first produced my pistol and then produced my rapier. I said, stand and deliver, the devil he me take ya. Oh yeah. I took all of this money and I want a pretty penny. I took all of this money and I brought her home to Molly. She's one and she loved me, and never would she leave me. And the devil take the woman. Do you know she tricked me easy? And I charade da ba do da ba da. Work for my daddy, oh. Work for my daddy, oh, that whiskey in the jarro.
A, a słuchajcie, a powiedzcie mi, jak długo gracie i gdzie was mo- będzie można e, usłyszeć w najbliższym czasie?
Gramy od końcówki lata dwa tysiące siódmego. W najbliższym czasie planujemy nagrać to, co właśnie tutaj Artur mówił, jakiś nasz materiał. Mamy już, no już kilkanaście swoich kawałków, więc, więc przydałaby się taka dłuższa, dłuższa płyta.
Przez te, przez te parę lat się udało trochę sklecić, oprócz tego, że covery.
Generalnie zaczynaliśmy od coverów i no, ostatnio graliśmy cztery godziny bez przerw, no z jedną przerwą, to fakt, także może brzmi mało, że kilkanaście utworów, ale jednak tego, tego repertuaru mamy, mamy trochę, nie?
No i co, przychodzi okres jesienny, korzystając z tego, że mniej się będzie działo na zlotach, bo generalnie gramy na zlotach motocyklowych, będziemy próbować coś tam zostawić dla potomnych. Nagrać.
Ale ten, ale gdzie, by, gdzie można was na przykład będzie zobaczyć na jesieni, w jakim klubie, w jakimś mieście, nie wiem, jest jakieś specjalne wydarzenie, że już wiecie, że pojedziecie tam, nie wiem, w październiku, w listopadzie. Jest, są jakieś już daty koncertowe?
Tak się teraz składa, że tak się teraz składa, że ten koncert jest ostatnim z planowanych w tym roku. Chyba że coś jeszcze wpadnie, to zawsze aktualne informacje są na naszej stronie.
No właśnie, podajcie swoje namiary, strony W W, fanpage, tam gdzie was można posłuchać i zobaczyć.
Najpopularniejsza strona na świecie to jest w w w kropka podróbka kropka com. No i oczywiście fanpage na Facebooku, który jakieś jedno i drugie ja prowadzę.
Serdecznie dziękujemy zespołowi Podróbka za
Więcej ma tapety i ściany za komuny. Fluid na jej twarzy topi się jak wiosną szron. Skórę ma jak błoto, włosy ma jak Szwedka. Zimą chodzi naga, na jej dłoniach wisi słon.
Piękna z daleka!
Daleka, piękna!
Piękna z daleka!
Daleka, piękna!
Piękna z daleka!
Daleka, piękna!
Ty ją spotkasz
Z zewnątrz ma za dużo, w środku ma za mało. Fluid na jej twarzy topi się jak wiosną śnieg. Różowe ma usta, różowe paznokcie, różowe ma oczy, myśli, że to świnia. Ja!
Piękna z daleka!
Daleka od piękna!
Piękna z daleka!
Daleka od piękna!
Piękna z daleka!
Daleka od piękna! Ty ją spotkasz, odwróć wzrok.
kolejny zespół dzisiejszego pożegnania lata w Mostowej cztery w Gorzowie, zespół R W A. Cześć panowie.
Cześć, cześć, cześć.
Siema. Siema, siema. Witamy ponownie.
Właśnie, właśnie, zespół R W A znany e, widzom Nyski T V, znamy się już od dawna, nie jedno razem przeszliśmy i nie jeden, e, i nie, i nie jedną nagrodę wygraliśmy.
Tak.
Oczywiście woda, jak zwykle, oczywiście ważny, ale element wywiadu.
Paliwo.
Słuchajcie, ten rok, ten czas, czyli tak naprawdę od, od Wake Upu, I od festiwalu, od przeglądu Lubuskie Dobrze Rokuje zaświeciła wam się taka gwiazda dobrej nadziei. Wygrane, trofea, wywiady w telewizji, w radio, prasa dobrze o was pisze, dziewczyny was kochają. Poopowiadajcie o, o waszych nagrodach, o zwycięstwie e, w Rok Nocą i dlaczego chcecie mi zapłacić te dziesięć tysięcy.
Jeszcze z tym płaceniem to ja myślałem, że jest zupełnie odwrotnie. No to co, no to chyba idziemy, nie? <laughs> Nie wiem, no.
Coś tu nie gra, coś, co, coś tu nie gra.
Słuchajcie, jak e, frajda? Macie już plan na te trochę złotych do wydania?
Jak najbardziej ten plan mieliśmy długo przed tym, jak wygraliśmy te złote. Plan...
Że wygramy. Tak.
Później przekupiliśmy kogo trzeba, nie? Ale już mamy, już mieliśmy terminy po prostu na studia yy, i tak dalej pozapinane, dlatego musieliśmy przekupić jury.
Przepraszam, że wejdę w słowo. Drogo teraz biorą? Ile biorą teraz?
Ty, jak ty nie wiesz, to kto wie? Przecież Lubus, sorry, że cię oplułem.
Ty wiesz najlepiej, ty wiesz najlepiej,
<laughs> Ale nie ściemnia.
No ale wiesz, no ja nie wiem, czy ja mam swoją stawkę już podnieść, czy, czy ciągle jest jeszcze dobrze.
No, my tobie też tego nie możemy powiedzieć, bo jak podniesiesz, to... To już była sugestia, nie?
No właśnie, dobra. Słuchajcie, głupoty głupotami. Słuchajcie, opowiadajcie, kiedy płyta w takim razie, bo wiem, że to przeznaczycie na płytę.
E, płytę planujemy zacząć nagrywać w listopadzie. Oczywiście praca grafika, czyli moja, też swoje będzie kosztowała i też swoje trwała. A em, sam mastering będzie trwał, z tego co wiem, około trzech miesięcy. Do tego chcemy jakiś teledysk ładny nagrać. Poczekamy też na wytworzenie tych płyt, to, czyli będzie to na pewno początek dwa tysiące czternastego roku, bo ja, ja, ja tak myślę o lutym, marcu.
Czyli co, związana z wydawnictwem jest od razu trasa, czy najpierw wydajecie płytę, a o jakiejś takiej trasie promującej ten krążek e, myślicie dopiero na przykład na początku przyszłego roku?
No to będzie pewnie tak, jak u nas zawsze wychodziło, że no tak jak teraz zaplanowaliśmy, promujemy, mieliśmy trasę promującą epkę, nie mieliśmy epek. No i to wszystko tak wychodziło samo, no nagle pojawiły się epki, więc trasa, którą robiliśmy, była trasą promującą epkę i teraz będzie tak samo, cały czas koncertujemy, nie planujemy żadnej przerwy w koncertowaniu, no i tak to będzie wyglądać. Dojdą płytki, będzie, trasa się zmieni w promocję płytki.
A jest...
Na pewno też pomyślimy o, o wydawcy, który by się nami zaopiekował yy, tą naszą płytką i materiałem, żeby jakoś go promować gdzieś tam bardziej, gdzieś dalej w Polsce, nie?
No właśnie, chciałem się zapytać, czy macie, nie wiem, szukaliście sobie już kogoś, jakiegoś takiego promotora, czy do kogoś chcielibyście się przykleić, aby no, wasze wydawnictwo nie tylko pozostało tutaj w lokalnym kręgu, ale też, żeby przynajmniej cała Polska mogła was usłyszeć.
To znaczy tak, wiesz, y, Jak zaczniemy na, na, na pewno nagrywać tę płytę, na pewno będziemy myśleć bardziej poważnie na temat wydawcy, na temat opinii wydawców, tak i tak dalej, co będzie dla nas najlepsze. To, czy cała Pol- Polska nas usłyszy, to myślę, że i tak usłyszy podczas koncertowania, które zamierzamy rozszerzyć też na inne miasta. Przy okazji wydania tej płyty na pewno zrobimy porządną tra- trasę, będziemy, będziemy się uśmiechać do wielu znakomitych ludzi jak ty, Jacku, którzy będą nas z tym wspomagać zapewne.
Ślina ci pociekła od tego.
Aha, to, to później.
<laughs> Sorry, nie chciałem wam zepsuć wieczoru.
Tak, więc, więc najpierw zajmiemy się tym, co najważniejsze, czyli muzyką i, na, i nagrania tego, tak? A później będziemy myśleć na temat no, wydania tego. Mamy ten czas właśnie, na, zanim się płyta zmasteruje, zanim teledysk zrobimy, będzie gotowy, mamy właśnie ten czas, taki, taką pauzę na pomyślenie, co dalej z tym, co dalej z tym.
Niespokojna noc, niespokojna noc, odlicza cicho czas. Niespokojny sen, niespokojny sen zanika, kiedy ginie rzecz ostatnia, którą wierzę. Tak do życia mi potrzebna, jak powietrze. Kto może mi powiedzieć, co muszę teraz zrobić? Jak cofnąć tyle czasu, jak znowu się narodzić? Niespokojna Noc, niespokojna noc odlicza cicho czas.
Słuchajcie, dzisiaj wylądowaliście w klubie Mostowa cztery. Nowe miejsce na mapie e, miejsc koncertowych w Gorzowie. Jedno chyba prawda, tak naprawdę z nielicznych. E, jak myślicie, że tak...
Na, je, na jedną mogłeś kropkę już pod, postawić, po jedno.
Czy jeden jest liczbą nieliczoną?
Nie, niepoliczalną.
Dobra, jest to klub nieliczony, nieliczny, tak.
Nielicznych. E, powiedzcie mi, jak e, jako gorzowianie rokujecie takiemu miejscu? Jak bardzo rokujecie takiemu miejscu?
Ja no, rokować ciężko, bo wiemy, jak kończyły kluby muzyczne w tym mieście. Natomiast z tego, pierwszy raz tu dzisiaj jestem po, po transformacji, jestem pod dużym wrażeniem profesjonalności scen i tak dalej. Jeśli tu będą grały porządne zespoły, a widać, że początek jest bardzo dobry, to myślę, że to miejsce się utrzyma. Zwłaszcza, że lokalizacja też jest bardzo dobra.
No.
No, no i właśnie, słuchajcie, to było najlepsze podsumowanie. Dziękujemy serdecznie zespół R W A. E, po raz pierwszy w Mostowej, a na Mostowej cztery, a znając życie nie po raz ostatni. Trzymajcie się, na razie, hej.
My jsme zespół Pechota z Czech a jdeme na to. Are you ready?
Čekáme na zázrak pro pastyrů, jenže ten scénář dávno je sám, se s prázdnou kapsou, rukou v ruce, otázka času exekuce.
Křičí nebuď černá bílá. Člověk bez emocí kolem tu chodí. Ztracený naděje, ztracená víra, úředník odlepí, co se mu hodí, Pasku má v ruce, nic nevnímá, vykonavatel exekucí.
Nevím jak na ně, nevím jak na ně.
Už jsou jenom daně!
Nevím jak na ně, nevím jak na ně.
I kolejny zespół dzisiejszego wieczoru, zespół Pechota z Czech. Witajcie, cześć, ahoj!
Čau, čau.
Zespół Pechota już gościł przed okiem naszej kamery. Było to równo rok temu, kiedy obchodziliśmy pierwsze urodziny prowincji. Pojawiają się kolejne, po, po raz kolejny na bardzo krótkiej trasie, ponieważ byli w Sulęcinie, byli w Słubicach i dzisiaj są w Gorzowie. Słuchajcie, pamiętacie koncert z Gorzowa z tamtego roku?
Ne.
Ja wiem, Maciej, że ty nie pamiętasz, bo ty byłeś pijany, ale okej, kto pamięta? Ręka do góry.
Já jsem nebyl.
Nie, dlatego najbardziej pamiętasz. Słuchajcie, no właśnie, nie pamiętacie, to nic, zaraz sobie przypomnimy. Słuchajcie, zmiany, są zmiany u was.
Jo, nový zpěvák, nový zpěvák, staro, staronový zpěvák, opět tu.
Tak. Co się stało e, z poprzednim wokalistą?
Mirkem.
Odešel.
Odešel.
Dobrze, ale dobrze odszedł, czy źle odszedł?
Dobře odešel.
Pozdrawiamy go?
Dobře, cože?
Pozdrawiamy?
Pozdravuje vás a pozdravuje Mirka.
Pozdrawiamy.
No, čau. Čau, Míro, vole.
Sedm třetího světa, matky děti kojí a už dávno vědí o pozitivních testech. Ani jedna věta lidem, co se bojí a vláda nadsazených mluví o svých gestech. Někteří neví, co by žijou v celibátu a už dávno vědí o tuteční práci lidem pomáhají, už se dají roby a ke samotných států slouží na večírku zrací. Sereme vám na státy a jejich pořady, sereme vám na celou a cizí osu, sereme na to, že vaše nejcelý úřady samozřejmě ledovce nadnárodních osů. A už si nevybírá, vražda to je právo, a lidé se baví, vidí oči věci. Člověk jenom zírá, světem, co se stalo, Gesta různých států jsou jenom prázdný gesty.
Powiedzcie, ja już pytałem was y, rok temu, jak się gra w Polsce, ale macie dzisiaj nowych frontmenów, e, zupełnie inna energia. Jak się grało tym razem w Polsce? Jak, jak, o, inaczej, jak wam się grało w Polsce?
No, paráda. Dobrý to bylo. Málo lidí bylo, protože byl čtvrtek. Ale jak to bylo dobrý, ne? To, to.
Mně se vždycky hraje moc dobře v Polsku. Moc dobře.
A, a co wam się w Polsce najbardziej podobało, panowie?
To, to, no.
Co się podobało?
Podobalo. Uh, vodka je hodně podobná. <laughs> Ně, některé holky jsou taky hodně podobný a tak, no. No,
Ne, jakože co, co to, co se ti líbilo nejvíc, no?
No, teď jo.
Sul, koncert Sulencin.
A
Słuchaj. E,
Vodka, hned vodka, vodka.
Wodka to nie Sulęcin. Słuchajcie, a piwo, wodka i holki.
No. Jo.
E, a ten, e, powiedz mi, Macieju, kiedy nowa płyta?
Cože? Ještě jednou.
Nowa płyta. Nowe C D.
Jo, nová deska
Jo, o, já myslím, že příští rok.
No.
Ale ne, nechci slibovat, ale asi jo, s nima.
Tak dva tisíce dvacet sedm.
Ja.
No.
Bo, bo, no, bo na koncertach gracie nowe numery.
Hmm, to jsou nové, I nové, i staré.
I nový.
I stare. Mm. A czy dzisiaj na koncercie w Mostowej usłyszymy jakieś nowe numery?
Určitě.
I ile?
Určitě. Vždycky.
Wszystkie.
Všechny.
Okej. To słuchajcie, macie taką możliwość, aby pozdrowić swoich znajomych w Czechach z trasy, z, z trasy w Polsce.
Jo.
Pechota pozdrawia swoich przyja- po, pozdrawia przyjaciół z Czech. Jak widzicie, zespół Pechota to nie jest normalny zespół, ale grają fantastyczną muzykę.
Za
<laughs>